Łukasz Orbitowski jest pisarzem i publicystą. Debiutował na łamach miesięcznika Science Fiction. Zaczynał od powieści grozy i fantastyki. W ostatnich zwraca się ku realizmowi. Napisał już 14 książek, z których wydana niedawno Inna dusza przyniosła mu paszport polityki.
Panie Łukaszu, czy pan wie, co pan będzie robił za 10 lat?
Proszę pana, oczywiście, że wiem, ponieważ ja w ogóle mam jakiś plan na życie, lubię mieć plany na życie, bo potem z przyjemnością obserwuję ich klęskę, ich rozkład. No bo życia się nie da zaplanować, ale przynajmniej sobie wyobrażam, liczę na to, mam takie marzenie, że za 10 lat będę, proszę pana, na wyspie. Będę na ciepłej, małej wysepce gdzieś na Atlantyku. Jeszcze nie wiem, jaka to będzie wyspa. Mój plan jest taki, że powiedzmy w październiku będę wybywał z tej pięknej, pięknej, ciemniejącej Polski, leciał na te Karaiby, tam będę miał mały domek, będę sobie pływał, wypływał w morze, leżał w hamaku, pił rum z mlekiem kokosowym i pisał książki. Tak to sobie wyobrażam i tak bardzo bym chciał. Ja bardzo lubię ciepło, lubię wodę i myślę, że no w wieku 50 lat, bo o tym wieku mówimy, już będę mniej więcej wiedział, co mi się udało, co się nie udało, co się może udać, a co się nie uda na pewno i życie będzie mniejszą niespodzianką. Jestem przekonany, że tak będzie, że już się widzę na tej wyspie spalonego słońcem, ale też wiem doskonale, jak pięknie mi wychodzi realizacja własnych planów, bo życie ma rację, życie ma swoje prawa, swoją siłę i zawsze wygrywa.
No właśnie, a ja zapytałem o te 10 lat nie bez powodu, bo o czymś pan zapomniał.
No ja...
Co będzie za 10 lat?
Co będzie za 10 lat?
No może się zdarzyć, że Jacek Balicki, bohater pana książki, a właściwie człowiek, który stał się inspiracją do pana książki nagrodzonej teraz paszportem polityki, wyjdzie z więzienia.
Opuści. Tak.
Morderca, którego pan opisał i którego życie pan dobrze poznał.
Tak. Ja tutaj chciałbym zaznaczyć, że pan Jacek nie jest bohaterem mojej książki, ale jakąś tam inspiracją. No mój, tak, tak, prawda, tak?
No, zanim pan napisał tę książkę, to bardzo dobrze zdokumentował pan jego przypadek i historię jego dwóch zabójstw.
Tak, ale oczywiście, tak, tak, ale oczywiście no, tej książki nie byłoby bez pana Balickiego, to nie ulega wątpliwości.
No właśnie. I to jest jasno powiedziane i on pewnie o tym wie.
A jak nie wie, to się dowie.
Domyślam się, no niewątpliwie, myślę, że już teraz usłyszał. Myślę, że już teraz usłyszał, no i no tutaj dotykamy jak gdyby w ogóle poważnie, no najprościej zbanalizować sprawę i powiedzieć, że będzie trzecie zabójstwo, prawda?
Nie, ale może pan chcieć się z nim na przykład spotkać.
Nie, nie chcę się z nim spotykać.
Dlaczego?
Ze względu na to, co on zrobił. No to jest człowiek, który z zimną krwią, bez żadnego powodu zamordował dwoje ludzi. Po co mi taka znajomość?
A dlaczego pan się nim zafascynował? Dlaczego pan chciał dowiedzieć się tak dużo o nim i o tym, co zrobił?
Bo nie wiedziałem, na co się pisze, bo byłem bardzo naiwny. I niosła mnie taka chęć powtórzenia troszeczkę z zimną krwią Capotiego. No może nie jakoś tak, nie byłem na tym sfiksowany, ale no, kręciła mnie perspektywa spotkania z mordercą. Kręciło...
A widzi pan, jednak.
Tak, oczywiście, że tak, no bo to jest nęcące. To było nęcące wtedy i rzeczywiście bardzo zabiegałem o spotkanie z panem Jackiem. Napisałem do niego nawet list, który został w końcu, pozostał bez odpowiedzi. A potem coś się zmieniło, ponieważ ja zobaczyłem, co ten człowiek zrobił. I no tutaj
A jak pan poznał jego historię? Jak pan na nią wpadł?
w ogóle zaczęło się od tego, że podesłano mi taką listę zbrodni. I on tam był na pierwszym miejscu, ale to powiedzmy nie był ranking, tylko spis zabójstw dokonanych w wolnej Polsce, podany w przypadkowej kolejności i jego wyczyny jako jedyne w ramach streszczenia, które dostałem, nie zawierały motywu.
Mhm.
No i mnie ten motyw zaczął interesować i wtedy mi się uruchomiła taka właśnie chętka, żeby spotkać się, pogadać, wyciągnąć coś z tego człowieka, opisać jego historię, a potem wylądowałem w budynku sądu w Bydgoszczy i zacząłem czytać akta sądowe, gdzie dokładnie zapoznałem się z tymi wydarzeniami z lat 90. I wie pan, ja zawsze się fascynowałem takimi chorymi rzeczami, oglądałem horrory, słuchałem ponurej muzyki i tak dalej, także mi trup nie był obcy, ale tam zobaczyłem, jak to naprawdę wygląda. Może dlatego, że struktura akt sądowych zakładała jakieś stopniowanie tak informacji, jak i napięcia, no bo ja się wkręcałem, no bo najpierw jak gdyby przeczytałem opis zbrodni, a potem była olbrzymia dokumentacja odnośnie pierwszej ofiary, takiego 14-latka.
Czyli pan się wkręcał w tę historię.
No i wie pan, dowiedziałem się, nie wiem, że ten chłopak zbierał proporczyki, z czego był dobry w szkole, z czego zły. Dowiedziałem się, że chciał mieć psa, że chciał przybrać masy mięśniowej, bo był niski, prawda? Czyli taka postać z notki prasowej stała się dla mnie człowiekiem. A potem zobaczyłem no bardzo drastyczne zdjęcia i z miejsca zbrodni, gdzie on leżał po prostu na ziemi. I potem z sekcji, to wiadomo, sekcja też ma swoje etapy. Ja wtedy miałem, wie pan, taki prosty odruch, że z tym bydlakiem, który to zrobił, nie chcę się spotykać, nie chcę mieć do czynienia, co może było nawet nierozsądne, nie? Bo na pewno nieprofesjonalne, ale no, mój <laughs> profesjonalizm też ma swoje granice. Poza tym przecież ja nie jestem reporterem, tylko pisarzem i jak dotąd wymyślałem swoich bohaterów i stwierdziłem, że mam dosyć materiału, żeby na podstawie tej postaci i tych wydarzeń wysnuć własną opowieść.
Stworzyć własną historię pod tytułem Inna dusza.
A z panem Jackiem nie chcę mieć nic do czynienia. Natomiast życzę mu, żeby znalazł pokój sam ze sobą.
Pan się jeszcze zajmuje redagowaniem sekcji literackiej Nowego Pisma pod tytułem Pocisk.
No. Tak, robię coś takiego.
I to jest pismo poświęcone literaturze sensacyjnej, kryminalnej.
Tak. No, życie odpowiada na to pytanie, bo mamy przecież i ten Pocisk, i przesyt literatury kryminalnej, i seriale takie jak Dexter albo Synowie Anarchii, Hannibal i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. Z tym, że no, istnieje pewien rozdźwięk pomiędzy tą literacką czy też telewizyjną fikcją, a życiem.
A co jest ciekawsze?
No, paradoksalnie tutaj <laughs> ciekawsza jest fikcja, ponieważ no, na tyle, no, ja się w ogóle kiedy pracowałem nad duszą, przyglądałem się trochę zbrodniom i figurom seryjnych morderców, zwłaszcza, żeby to zrozumieć. I w ogóle zbrodnia jest, proszę pana, strasznie, strasznie banalna i strasznie nudna. No, większość morderstw polega na tym, że mąż się pokłócił z żoną i walnął ją młotkiem w głowę. No, jest to przykre, zwłaszcza dla żony, ale nie ma w tym nic fascynującego. Dwóch kumpli zabija trzeciego dla pieniędzy. No, znowu przykra sprawa, ale nie ma za bardzo czego się zaczepić, prawda? Wydaje mi się, że dlatego no, Marek Krajewski w swoich kryminałach robi te takie, jakby to ładnie nazwać, pozytywkowe zbrodnie, kunsztowne jak pozytywka, gdzie te mechanizmy, zagadki, jak i motywacji mordercy są niesłychanie kunsztowne.
Mhm. No bo pan już mówi teraz słowo zagadka.
Tak.
I zagadka jest równie ważna w kryminale jak sam ciężar zbrodni. Ale jednocześnie Krajewski, jak tworzy te swoje historie sensacyjne, to przy okazji pokazuje prawdziwy Wrocław i o nim opowiada. Pan też mówi, że jak pisze pan o jakiejś zbrodni w innym mieście niż swoim, to musi pan do tego miasta pojechać i pomieszkać tam, żeby poczuć je.
Znaczy ja, tak, ale to jest moja ułomność. Ja w ogóle niespecjalnie pisuję O zbrodniach, no, pisałem tę inną duszę, ale widzi pan, Tak, tak.
A wcześniej w ogóle fantastykę pan pisał.
Już nie piszę, ale tego strasznie żałuję, bo mi brakuje tych demonów, potworów, które przywoływały do życia.
A dlaczego zamienił pan fantastykę na kryminał?
Bo proszę pana, bo fantastyka mnie opuściła. Fantastyczne pomysły przestały przychodzić mi do głowy. Ja tęsknię za tym, tak jak się tęskni za dziecinnym pokojem, za jazdą na wrotkach, za rozkładaniem żołnierzyków w pola bitew i tak dalej, i tak dalej.
A co, myśli pan, że pan wyrósł z fantastyki?
Ja nie chcę używać sformułowania słowa wyrósł, ponieważ no, istnieje dojrzała literatura fantastyczna.
No właśnie.
Dlatego mówię, że zostałem opuszczony. To się stało i teraz muszę być dojrzałym pisarzem, trudno. <laughs>
No to jeszcze chciałem się przyjrzeć tej macierzy, z której pan pochodzi, czyli tak, Kraków.
Tak.
Urodził się pan w dzielnicy Krowodrza,
Nie, proszę pana, urodziłem się w dzielnicy Kazimierz, na Kazimierzu.
ale wychował w Krowodrzy.
To było niesłychanie skomplikowane i tutaj musielibyśmy wniknąć.
Bo to podobno jest wielka różnica. Ja znam Kraków, ale nie do tego stopnia, żeby wyczuwać, na czym polega różnica pomiędzy mieszkaniem w Krowodrzy a w Kazimierzu.
Wtedy różnica była dosyć znaczna, ponieważ Kazimierz, który teraz jest taką dzielnicą turystyczną, no wiadomo, co jest na Kazimierzu, knajpy, pewien blichtr, splendor.
No i przede wszystkim tradycja żydowskiej dzielnicy krakowskiej.
Tak, tak, a wtedy to były slumsy, proszę pana. Ja mieszkałem na Krowodrzy, ale dojeżdżałem do podstawówki na Kazimierz, potem mieszkałem na Kazimierzu i dojeżdżałem do Ogólniaka na Krowodrze. I tak to śmiesznie wyglądało. Ja się śmieję, że ja całe życie spędzam w tramwaju numer 8, który kursuje <laughs> między tymi dwoma dzielnicami. Ale ja w ogóle bardzo, bardzo fajnie wspominam swoje dzieciństwo, no bo znałem drabów. No. Te draby mnie trochę lały, ale tak bez przesady. Potem się trochę nauczyłem.
A był pan jednym z nich?
Nie, ale aspirowałem.
No a jeszcze rodzice są różni. Na przykład pana ojciec jest malarzem znanym, profesorem Akademii Sztuk Pięknych.
Tak, tak. No ja chyba trochę dostawałem za to po łbie, no bo byłem jednak z tego dobrego domu i to widać, prawda? Tu mówię dobry dom bez wartościowania, bo przecież wielu, wielu kolegów, którzy pochodzili z rodzin z marginesu, to były fajne, fajne, honorowe chłopaki, mam do nich do tej pory szacunek.
Ale dalej utrzymujecie kontakty?
Nie, bardzo rzadki, ale czasem się przecinamy, jak jestem w Krakowie, no bo moja rodzina dalej mieszka na Kazimierzu i czasem ktoś mnie zahaczy. Natomiast nie mam jakichś takich kolegów z podstawówki.
Niech pan nie zwala na rodzinę, bo potem pan studiował filozofię, to może być większy problem w kontaktach z nimi niż pana rodzina.
Tak, ale ja się wstydzę tej filozofii. I mam z nią w ogóle straszny kłopot, bo mnie często o tę filozofię pytają.
No właśnie.
Prawda? A ja <laughs> po pierwsze, ja na filozofię poszedłem tylko dlatego, że nie wiedziałem, co ze sobą zrobić.
No bo nie miałem...
Żeby dać sobie czas.
Tak, a wie pan, jakbym poszedł na prawo albo na, nie wiem, medycynę, do czego się nie nadawałem, no to już bym podjął taki wybór, który by stanowił o moim życiu. No bo załóżmy, że kończę to prawo, robię aplikację, to trudno, jak gdyby, to już jest jakiś ciężar, spod którego trudno się wyzwolić. Kiedy kończysz filozofię i nie zostajesz filozofem, no to spoko. No jak gdyby nie szedłeś na studia filozoficzne po to, żeby być zawodowym filozofem, a jak idziesz na prawo, to po to, żeby być prawnikiem. W okresie studenckim byłem człowiekiem, który naprawdę nie oczekiwał od życia nic więcej poza dobrą zabawą. W związku z tym jest mi nawet głupio, bo ja te studia po prostu zmarnowałem. Miałem wykłady, mogłem chodzić na wykłady profesora Legutki, mogłem chodzić na wykłady profesora Stróżewskiego i kto tam jeszcze był, profesor Woleński, znakomity. Do niego nawet chodziłem, ale nic nie rozumiałem. A prawda jest taka, że unikałem tych zajęć jak mogłem, przychodziłem na egzaminy, rżnąłem głupa, że mam gadane. No to się prześliznąłem. Jestem magistrem filozofii, właściwie nie znając się na filozofii.
No pan na studiach jeszcze coś innego robił. Na tej samej ulicy, co jest Wydział Filozofii, był na przykład klub metalowy, w którym pracował pan jako ochroniarz, zdaje się.
Nie pracowałem, ale po pierwsze bywałem, a po drugie rzeczywiście z kolegą ochranialiśmy parę koncertów, ale to było na zasadzie koleżeńskiej przysługi.
Ale byłem. Ale inni koledzy z filozofii tam przychodzili?
Starałem się ich nie wpuszczać. <laughs> I no śmieję się, ale to były zupełnie rozłączne światy.
A co ten drugi świat panu dawał? Czego tam pan szukał w świecie muzyki metalowej?
No to nie był tylko świat muzyki metalowej, ale generalnie znowu świat drabów. Ja przez całe życie lubiłem drabów, ale akurat to środowisko dawało coś, czego ja nie miałem jako dziecko i nastolatek, czyli poczucie wspólnoty.
Mhm. Mhm. A.
To jest oczywiście jak gdyby wspólnota przez jakiś gust, jakąś powiedzmy estetykę, co jest oczywiście dosyć naskórkowe, ale daje jakiś taki asumpt do dalszej bliskości, prawda? Te przyjaźnie jakoś trwają. Ale była jeszcze jedna cudowna sprawa, bo subkultura metalowa jako zbudowana już na jakichś tradycjach, w tym także tradycjach ludzkich, otwierała kontakt i drogę ku ludziom starszym. A ja zawsze ku starszym Ciążyłem, już nie ciążę, nie?
Jak otwiera ku ludziom starszym?
No, ku ludziom starszym, w tym sensie, w takim sensie, że ja jako na przykład 18-latek, 20-latek mogłem się kolegować z 30-latkiem.
Tak, ale w jaki sposób? Ach, takich starszych.
Tak, takich starszych i no, wie pan, no, to jest 1/3 życia, to jest dużo. To jest tak, jakbym teraz rozmawiał z 60-latkiem.
No wtedy tak. Tak, tak.
I to było niesłychanie budujące i niesłychanie kształcące. Prawda? Bo i oczywiście nie chodziło tylko o to, jaki zespół jest lepszy, ale jak zagadać do dziewuchy, jak wykaraskać się z jakichś kłopotów, które się wpakowało, jak odnajdywać się w sytuacji jakiegoś kwasu towarzyskiego, jak leczyć przeziębienie na przykład również. I to było bardzo, bardzo kształcące, no bo podpatrywałem dorosłych, jak gdyby ukształtowanych, choć nieco dziwnych ludzi i mogłem się na nich wzorować. A mi się wydaje, że wzorzec dla młodego chłopaka jest rzeczą szalenie istotną.
Słucham pana i staram sobie wyobrazić, jak z tego wszystkiego wykręcił się, wymieszał się pisarz. Bo nagle powstał pisarz w panu.
Ale tak powstał pisarz.
Kiedy pan sobie uświadomił, że pan chce pisać?
Ale ja zawsze chciałem pisać, tylko było to przedwczesne marzenie. Jaką wiedzę może mieć dwudziestolatek? No, niezbyt potężną. A do tego jak ma pan 20 lat, to myśli pan, że pan wszystko wie. No taka prawda. Także te wszystkie moje teksty młodzieńcze, no jakoś tam przepadły i dobrze.
No ale kiedyś trzeba zadebiutować.
Tak, tak. Ja miałem jakieś młodzieńcze tomiki, ja je teraz przeklinam, bo mi zaśmiecają bibliografię. Nie znoszę ich, no, ale trudno są. Nie można się tego wypierać.
Ale miał pan jakichś takich pisarzy, którzy byli wzorcami, do których pan tęsknił i sobie wyobrażał, o ja kiedyś taki będę.
No na początku takim pierwszym wzorcem był oczywiście Stephen King, ale to w nastoletniości, a potem się pojawił Hemingway, który jest takim bardzo chłopackim autorem. Pojawił się taki autor pastiszy Robert Nye, pojawił się Erskine Caldwell, taki Amerykanin teraz zapomniany. I tak to szło.
Panie Łukaszu, nie wiem, czy pan wie, że my jesteśmy na pewien sposób na siebie skazani, ponieważ pan lubi pisać to, co ja uwielbiam czytać.
Ojej.
Gdzieś słyszałem pana, jak pan mówił, że pan uwielbia pisać opowiadania, a ja ubóstwiam opowiadania i może pan mi wytłumaczy, dlaczego w Polsce opowiadania nie cieszą się popularnością?
Tak.
Dlaczego jest takich mało, takich jak my?
Nie mam zielonego pojęcia, nie mam bladego pojęcia, ale to nie jest problem Polski, tylko świata. Bo na Zachodzie, w Ameryce, to jakoś nazwisko Kinga się przewija, ale King kiedyś apelował nawet do swoich czytelników: kupujcie zbiorki opowiadań tych a tych autorów, w ogóle kupujcie opowiadania, bo rynek leży.
O, kiedyś czasopisma drukowały opowiadania.
Tak, tak, a teraz widzi pan, nawet jeżeli pan jest autorem opowiadań, to ciężko je upublicznić.
A teraz chciałem panu zaproponować zabawę intelektualno-emocjonalną. Siedzi tu w tym pokoju pana syn w studiu, który słucha tego, co pan mówi.
Tak.
Gdyby on któregoś dnia przyszedł do pana i powiedział: tato, ja też bym chciał pisarzem zostać, to co by pan mu poradził i powiedział?
Znaczy, kiedy przestałoby mi walić serce, a czerwona plama zeszła z oczu, to bym powtórzył radę Stanisława Lema, którą udzielił bodajże Janowi Krasnowolskiemu i której ja oczywiście nie posłuchałem, bo nie znałem i wydawało mi się, że jestem genialny. A rada brzmi: bardzo dobrze, ale miej zdobądź drugi zawód, powiedział Lem i dodał, ja na przykład jestem lekarzem. I wydaje mi się to dosyć, dosyć, dosyć sensownym podejściem, bo i na przykład żałuję, że nie poszedłem do technikum. A tak dokładnie.
Czyli żeby mieć tak zwany konkretny fach w ręku.
Tak. Ja się trochę nauczyłem na budowie w Stanach, jak pracowałem, ale ciągle mało, ale zapytałbym się synka tak, no, a dlaczego, prawda? Zastanów się, czy masz do powiedzenia na tyle, żeby prosić o głos, żeby domagać się wysłuchania i to wysłuchania za pieniądze, bo czytelnik płaci za książkę, a przede wszystkim poradziłbym mu, żeby się trochę porozglądał, spróbował jednej rzeczy, drugiej, trzeciej. Mi się wydaje, że w ogóle że dobrze, żeby mój syn mnie za bardzo nie słuchał, bo po pierwsze jestem <laughs> nudnym, starzejącym się chłopem, a po drugie ja czekam, aż mnie cieszy samodzielność, mnie cieszy sprzeciw, mnie cieszy nawet złość i bunt, który jeszcze nie nastąpił, bo Julek jest za mały. Ale ja sam się mocowałem ze swoimi rodzicami, sam się sprzeciwiałem wartościom, które nieśli. Czasem dla samego sprzeciwu, z głupoty, ze złości. Ale wydaje mi się, że to jest niesłychanie fajne i niesłychanie twórcze w zakresie budowy Własnego ja, własnej osobowości, prawda? Bo prędzej czy później przychodzi jakiś taki moment refleksji nad sobą i nad drugim, prawda? No, najpierw sprzeciwiam się ojcu dla zasady, ale potem ten sprzeciw wymaga jakiegoś uzasadnienia. No i tutaj pojawia się pytanie, a kim jest mój ojciec, prawda? I trzeba na nie odpowiedzieć.
A potem następne pytanie, kim jestem ja?
Tak, i to już jest fantastyczne i to jest ta cała maszyneria młodzieńczego buntu, który mam za bardzo ważny element dorastania i który z tego, co obserwuję, tak zwanych młodych, boleśnie zanika.
No to czekamy w takim razie na następną pana książkę. I mam nadzieję, że będzie ona może kryminałem, może fantastyką, ale na pewno zaskoczeniem.
Tak jest plan. No pan czeka, a ja będę musiał biednie pisać.
<laughs>